Witam serdecznie. Znajdujemy się w Gliwicach, w restauracji Plado. Z nami, naszym gościem jest Mariusz Wach. Witaj serdecznie, witam cię, Mariusz.
Witam.
Mariusz, co ciekawego porabiasz? Co słychać u ciebie?
Eee, siedzę. <laughs> Nie, byłem zaproszony tutaj do y, kopalni. Eee, jak ta kopalnia się nazywa?
Guido.
Guido. E, mega frajda, trzy godzinki, chodzenie po kopalni, e, zwiedzanie, przewodnik tłumaczył wszystkie zasady wydobywania tego węgla, na jakiej to zasadzie. E, fajna, fajna przygoda.
No i super, a powiedz nam, bo już jakiś czas minął. Może pan nie ciągnąć za, mikro- za kabel? <laughs> Jakiś czas, parę dni już ochłonąłeś, nie? Po tej walce z Dillianem Whytem. Mo- możesz coś na ten temat walki powiedzieć już z perspektywy czasu, no bo wiadomo, na gorąco są inne spostrzeżenia, po czasie są też inne, jak to, jakbyś się w tej walce widziałeś, bo mu- było tak, dużo ludzi twierdziło, że, że już jest koniec Mariusza Wacha, no bo to, zwłaszcza po tej walce z Bakole podniosły się głosy, że już jest koniec, że ewentualnie będziesz jeździł tylko po prostu do, no na egzekucję, a tu się okazało, że stary Mariusz Wach jeszcze pokazał, wykrzesał, no i były też momenty, że tam wstrząsnął tym Dillianem Whytem, bo to też widać, że coś poczuł, nie? Jak się widziałeś w tej walce, jak z perspektywy czasu możesz to teraz ocenić po tych już jakichś tam paru tygodniach?
Czułem go trzy razy, był, był podłączony, trzy razy mi gdzieś odpłynął. E, brakuje mi tego, tego dokończenia, tak, postawienie kropeczki nad i, ale e, cały czas nad tym, nad tym pracuję, tak, myślę cały czas, gdzieś tam analizuję to wszystko. E, bardzo dobrze się wstrzeliłem w tą walkę, tak, bez żadnej presji psychicznej. E, wiedziałem, że, że muszę dać z siebie wszystko, chciałem dać z siebie wszystko, chciałem się pokazać z jak najlepszej strony. E, myślę, że się pokazałem. E, mega duże zainteresowanie było tą, tą, tą galą, tą walką moją. Dużo ludzi, wiesz, gdzieś tam podchodzi, gratuluje mi. E, tak, pewnie nie wszyscy wiedzą, że miałem krótki okres na, na przygotowanie się, tak. Dwa tygodnie miałem.
Chociaż kondycyjnie dawałeś radę, bo to było widać, że były momenty, że po ten, o, ty już po prostu na niego czekałeś, czekałeś, aż wchodzi, też taką na nim presję wywierałeś, że pokazałeś, że pomimo wszystkiego, że to ty na niego czekałeś, a nie on na ciebie, nie?
Tak, tak. To, to taki był plan, wiesz, żeby go spychać, żeby go, żeby on się cofnął, tak. Jak on, jak on atakuje, to, to jest naprawdę bardzo niebezpiecznym zawodnikiem, mocno bijącym. E, po tych dołach musiałem na te doły uważać, a później z, od, z tych dołów wychodził jakimś sierpem lewym albo prawym na górę, tak. Cały czas to, to e, musiałem kontrolować. E, przez sekundę nie czułem się zagrożony w tej walce, tak. E, Duży. Fajnie mi się boksuje z takimi zawodnikami, tak jak, jak, jak Whyte, jak, jak Miller, podobne style mają i te, te walki dobrze wyglądają.
A powiedz mi, bo mówisz, że brakuje ci tej takiej kropki nad i tego wykończenia, no było, ale też chyba, tak moim przynajmniej skromnym zdaniem jest coś, że też masz problemy z obroną, bo dużo też w tej walce zbierałeś. Czy to jest coś też do, kwestia do przemyślenia, do poprawienia, czy jak, jak, jak wygląda z tą twoją obroną?
Jest.
Jak, co o niej sądzisz?
Na pewno tak, że kiedyś, kiedyś miałem szczelniejszą tą obronę, tak, bo gardę miałem e, twardszą, te ciosy nie przechodziły przez gardę, teraz, teraz e, e, w tych, tych, tych ostatniej walce, przedostatniej tak samo z Bakole, e, widać, że te ciosy przechodzą przez tą gardę, tak samo będę musiał nad tym, nad tym pracować, e, gdzieś sobie zakodować, że te ręce wysoko w górze muszę mieć i, i, i nad tym będę pracował nad tym.
No to teraz powiedz nam, jakie plany na przyszłość, no bo wiadomo, ta walka pomimo przegranej, no gdzieś tam cię wywindowała, zostałeś zaś zauważony i teraz jakie plany? Jakieś rewanże? Szukasz kolejnych ciekawych wyzwań, czy, czy w jakim kierunku idziesz?
Wiesz co, są, mam, mam na dzień dzisiejszy, dzień dzisiejszy są dwie opcje, mam dwie opcje, tak, albo e, w marcu, na pewno w marcu mnie zobaczycie w ringu, to będzie albo zagranica, z fajne, fajne nazwisko, jak nie będzie zagranicy, to początek marca w kraju organizuję galę kolejną, trzecią już i, i wtedy, tak, tak, i wtedy, wtedy mnie zobaczycie, na pewno w marcu mnie zobaczycie w ringu.
Ale Wach Boxing Team, tak? A, czyli tutaj albo w Polsce, albo za granicą. Jeżeli tu w Polsce, to wiadomo, że też przeciwnik będzie po prostu taki na utrzymanie, utrzymanie rytmu startowego, a jeżeli chodzi o zagranicę, to ewentualnie już myślę, że jakimś tam zaś lepszym nazwisku, coś bardziej głośnego.
Też, tak, tak, tak.
To chyba w takim razie wszystko. Chcesz coś powiedzieć kibicom, przekazać?
E, trzymajcie kciuki, e, oglądajcie, oglądajcie moje, moje, moje walki, e, na pewno będziecie zadowoleni. Pozdrawiam.